Chodźcie, chodźcie. Tu kawałeczek. Ale hałas. Hałas, bo z karbonu. Śmieszne. A, jeszcze to. Tylko ten jest taki hałowy, matowy. A ten jest kozak. I jeszcze to. Calusieńka z karbonu. Ale nie to wam chciałem dziś pokazać. Coś zupełnie innego. Bo to, co wam chciałem pokazać, to są te miniaki, ale nie, że tak wszystkie naraz, tylko kurde, takie gadżety, które tutaj są. Tutaj pominąłem na przykład GTK. On w ogóle nie ma z tyłu siedzeń. Tylko ten, rozpórki, no nie? Ale fotele ma. Fotele ma fajne, ale pokażę wam za chwilę, jakie mógłby mieć. Gdzie to były te O! Co za fotel. O kurde. To wnętrze. To jest dla mnie auto całej imprezy. O tej imprezy. Jak to jest, że taki prytek prawie bez silnika, a tak brzmi? Czegoś tutaj nie rozumiem. W normalnym samochodzie, jak widzisz naklejone paski, to no żal, no nie? Straszna wieś. Natomiast jak widzisz mini bez naklejek bądź jakichś gadżetów takich, Bo to nie tamten Clubman, tylko ten miał być autem z lotu, czy tam całej imprezy dla mnie. O, bo w temacie różnych detali i w temacie wnętrza
When you long to do what you wanna do, but you can't seem to. No matter what you do, no matter what you do, you're all beat up, you're all beat down, lost in the world, nowhere to be found. Where's the hope? Where's the love?
strasznie się jaram miniakami. Kurczę, są jakieś takie samochody, że... Ej, macie jeden, można?
Tak.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
I product placement. Powinienem za to wszystko brać pieniądze. Kariery to ja w tym YouTubowaniu nie zrobię raczej. Ale co chciałem powiedzieć, to że strasznie na przykład mi się w Mini podoba to, że w każdym absolutnie współczesnym Mini ten element jest jakby osobny, no nie? Tu są drzwi, a tutaj jest maska. I to się aż prosi, żeby wykleić to jakąś folią w jakimś innym kolorze, nie wiem. W tym wypadku na przykład w czarnym, żeby koherentnie korespondowała z felgami. A, dach jest biały, powinien być czarny. Nieważne. Jakbym miał takie mini, stare, używane, to pewnie więcej bym wydał na folię niż na sam samochód. Sam nie wiem. Ale nie to tak wam naprawdę chciałem pokazać, tylko coś zupełnie innego. Sekundka. M850i. Oh fuck. No nic. Kabrioletem z Silesia Ringu do Warszawy. Pewnie w 5 godzin. Ech. Chyba nie dam rady z otwartym dachem. Kurde, balans. To chyba trwało, ja wiem, 0,18 sekundy? Ale postęp.
W ogóle nie trzeba pedałów dotykać. Zwalnia, zatrzymuje się do zera. Rusza, przyspiesza, trzyma odstęp. Tutaj sobie można ustawić. Sorry za hałas w tle, ale wczoraj była taka piękna pogoda. Jechałem z Silesia Ring do Warszawy. Po drodze minąłem milion super miejscówek, gdzie mógłbym nagrywać, ale mi się nie chciało, bo mi się tak fajnie jechało. A dzisiaj jak muszę oddać samochód, to pada deszcz i w ogóle pomysłu nie mam. No dobra, czyli tak. Witam w oryginale, czyli BMW Z4, a nie jakiejś tam podróbce czy innej inżynierii emblematowej. To jest akurat 30, 30, 30. <laughs> Kurde, ja mam taki problem z wymową. 30 jakiś V. Nieważne. Dwulitrowe turbo 250 coś koni. Świat i ludzie. Świat i ludzie. Nie wiem po co więcej. Nie no fajnie, oczywiście ten M40i, ten z 3-litrowym, 6-cylindrowym, rzędowym silnikiem. Milion razy mocniejszy. <laughs> Natomiast tak do codziennej, w ogóle taka dygresja.
Wiele ludzi, którzy znają się na motoryzacji i umieją tego typu samochodami jeździć.
Otóż oni twierdzą, że mniejszy silnik, pomimo że słabszy, jeździ o wiele lepiej. Nie tylko w tym samochodzie, ale w wielu samochodach, bo jest lżejszy, mniej jakby tej masy jest z przodu, więc samochód jest bardziej... Dobrze, że mi telefon przerwał, bo już naprawdę te dygresje to jest za długie wszystko. Co teraz? Testować go nie będę, bo to jest nowy samochód. Nowe samochody to one tak w tych moich czterech głównych kategoriach to tak dostają na ogół albo 10, albo 0. Silnik wam może pokażę. O, taki jest. Takie śmieszne rozpórki ma tutaj. W ogóle, co widać, tu są kielichy zawieszenia. Więc jakby taką linię tutaj narysować, to ten silnik jest montowany tak przednio-centralnie. A ogólnie fajnie zrobiony. No, nie z karbonu, tak jak ta M2 Competition, ale nie ma się do czego przyczepić. Nieważne. Wracając do klocków, no nie? Gdybym miał przyznawać tej Z4 klocki, ale ich oficjalnie nie przyznaję, to by było tak. Za jazdę dałbym 10. Do tej kieszeni chowam. Wiem, co jeszcze chciałem wam pokazać. To jak się nisko siedzi, jak abstrakcyjnie wręcz. Obadajcie to. To jest fotel w najniższej pozycji. Tutaj mam tyłek. Chodzi mi o to, że tutaj jest próg samochodu i on jest na tej wysokości. A siedzi się tam o wiele niżej. Oczywiście, że to nie jest na ziemi auta, no nie? No bo tutaj jeszcze do ziemi jest jakieś tam 10 centymetrów, ale wrażenie przez to, że sadzasz tyłek poniżej progu, przez który wchodzisz, to jest niesamowite. Naprawdę jakby się do jakiegoś supercara wsiadało. Pokażę wam.
Powaga, z ręką na sercu, tak serio, serio. Nie ma opcji, żeby gdziekolwiek teraz na rynku, albo kiedykolwiek w przyszłości pojawiło się auto, w którym będzie mi się lepiej siedziało. Po prostu tutaj osiągnięto absolutny szczyt mojej personalnej ergonomii za kierownicą. Za pozycję dałbym 10. Abstrakcyjnie się świetnie siedzi. To jest coś takiego, że jakbyście wsiedli do takiej Z4, to gwarantuję, że nigdy wcześniej tak dobrze w żadnym aucie wam się nie siedziało i nigdy już później w żadnym nie będzie. Po prostu rewelacyjnie się tutaj siedzi. Te 10 schowam do tej samej kieszeni. Na dziś dzień to jest top topów. To wszystko, to doświadczenie związane z prowadzeniem takim aktywnym, cholernie dynamicznego i zwartego auta, plus to całe, nie wiem jak się to nazywa oficjalnie, to całe to connectivity, to coś, co cię łączy z tym samochodem, ale nie mechanicznie jak kierownica, gaz, czy tam <laughs> organoleptycznie jak tyłek via fotel, tylko te wszystkie systemy. Naprawdę BMW robi to po prostu doskonale. Gdybym miał oceniać koherencję, czyli spójność, to dałbym 10. Po prostu w tym samochodzie wszystko jest idealne. Można się czepiać tego, czy tam coś komuś w nim pasuje, się podoba, nie podoba, ale jako całość to jest po prostu przecudowny. Tą dychę schowam do tej samej kieszeni. O kurde, mówię wam. Gdyby to coś miało twardy dach, w sensie gdyby było kupetą, to byłby to chyba najlepszy samochód na świecie. Taki na kryzys wieku średniego. Pardon za dygresję, ale jako osoba od wielu z was starsza, co widać, mam brodę, jestem siwy, chciałem wam pokazać, jak w moim przypadku objawił się kryzys wieku średniego. Bo kryzys wieku średniego to jest coś, co dotknie nas, mężczyzn, wszystkich, zawsze, wcześniej, później, ale dotknie. I jak będziecie wiedzieli, jak to przebiegało albo przebiega u mnie, to w momencie, kiedy wam się przydarzy, to nie będziecie z tego powodu robić jakiejś wielkiej afery, tylko po prostu sobie pomyślicie, no tak, pamiętam, tamten gość taki z internetu, nie? Miał podobnie, więc wszystko jest ze mną w porządku. No, jest to na maksa głupie. Więc u mnie to wygląda tak. Chwileczkę.
To nie jest mądre, ale to jest normalne. To po prostu wynika z fizjologii każdego mężczyzny w pewnym wieku. Najważniejsze w tych butach jest to. Październik 2019, 64 tysiące subskrypcji. To są buty, które mają mnie motywować. Czyli mówiąc wprost, jestem świadomy swoich problemów z kryzysem wieku średniego, więc próbuję <laughs> bezsensowne zakupy tłumaczyć w jakiś taki motywacyjno-coachingowy sposób. <laughs> Kurde, naprawdę to jest dramat, co ja robię. Te kupiłem, bo wydawało mi się, że będzie na nich wysoki resell i że sobie po prostu cokolwiek zarobię. W jedynkach też się w ogóle nie da chodzić. To jest po prostu drewniak. A jeszcze jedno mam. Jeszcze jedno mam ciekawe. Tu mam fajne buty. To jest Jordan Black Cat. Oh, fuck. Na tych resell jest ogromny, ale są w superanckie i na pewno ich nie sprzedam. O Jezu. Kończymy tą dygresję. Dygresję, której będę się bardzo wstydził, bo naprawdę to jest absolutnie żenujące. Natomiast pomyślałem sobie, że jest pomiędzy nami taka więź, że daję wam z siebie bardzo dużo, chociaż rzadko, prywatności. W zamian za co wy mi nie dajecie nic, ale nie ma problemu, nie ma problemu. Jakoś sobie z tym radzę. Zapijam smutki. Może nie tyle zapijam, ile zakupuję.
I am the powerful and sorrowful terrorizer. I react to the actions of a few. I am the hatefulest and faithfulest entity, born in a storm of warnings that accrued. Got a message of subdress it for your senses. Take a second to heighten your defenses. I take the walls and I turn them into fences. You have to live or die the consequences. I am actually a mortifying actuary.
Gdybym miał oceniać rasowość, to dałbym 0. Bo naprawdę z każdym nowym BMW, Audi i Mercedesem, takim współcześnie nowym, tak niestety jest. Ja już to mówiłem, jak testowałem tutaj X3. Z takimi samochodami jest tak, że one są rewelacyjne, ale potem wychodzi ich następca i posiadanie czegoś takiego już jest takie trochę, no takim faux pas, no nie? Bo następca jest o wiele lepszy.
Bo tu jest tak dużo elektroniki, tak dużo systemów, to całe connectivity, te ekrany, sposób obsługi. Kiedyś samochody miały proste wyświetlacze, proste guziki i kolejna wersja, czy tam następca, miał takie same guziki, one mogły być trochę ładniejsze, ale generalnie działały tak samo, no nie? One się tak szybko nie starzały, jak teraz starzeją się wyświetlacze. A tutaj w tych autach są w zasadzie same wyświetlacze. To jest tylko przypadek, że na konsoli centralnej są guziki, które faktycznie fizycznie można wcisnąć. To jest jakaś pomyłka. Założę się, że następca będzie miał już wszystko ze szkła, dotykowe, z jakimś tam haptic feedback czy coś takiego. Zero zarasowość i to zero włożę do tej samej kieszeni. Jak niezmiernie łatwo policzyć, w tej lewej kieszeni mam klocków i zostało mi do rozdania jeszcze 10 hashtagów. Zwartość na maksa. Dźwięk. Nie, bo on jest chyba generowany sztucznie. Poza tym jakiś taki jest... Świetnie, no nie? To słychać, dociskasz i w ogóle, ale zarówno to strzelanie z wydechu, o to, jaki dźwięk samego silnika, taki odczuwalny w środku, taki średni, skrzynia, no te nowe skrzynie automatyczne, sportowe w BMW, 8 biegów, rewelacja, drzwi, no po prostu, ale nie dam klocka, bo zobaczcie. Chodzi o to, że jak w większości coupe i tu w kabriolecie też, szyba wchodzi tutaj pod dach, no nie, pod taką uszczelkę. I w momencie, kiedy ciągniesz za klamkę, to ona równocześnie z tym, jak się drzwi otwierają, się opuszcza, żeby nie wyrwać tutaj czegoś. I problem jest taki, że w momencie, kiedy robisz tak, to wszystko się dzieje naraz i ona tak naprawdę się wyrywa spod tej uszczelki. Moim zdaniem tutaj powinien być guzik.
I najpierw się powinno naciskać guzik, szyba wtedy powinna zjechać odrobinę i dopiero powinno się otworzyć drzwi. Strasznie jakbym miał ten samochód, mnie by to irytowało. Ja bym otwierał drzwi nie takim jednym mocnym pociągnięciem, tylko najpierw bym je tak na przykład przytrzymywał kolanem, odciągał klamkę, szyba by zjeżdżała i dopiero bym je wtedy otwierał. Albo jak nie kolanem, to na przykład biodrem i klamkę i szyba i dopiero wtedy. Skomplikowane to było, męczące. Już wiecie, dlaczego klocka <laughs> za drzwi nie daje. Cup holdery są dwa. Kierownica, kurde. Rewelka. RWD, wiadomo. Szczepionka, no na maksa, po prostu tam czasami mam wrażenie, że się za nisko wręcz siedzi. Chcę to. Nie, bo nie lubię kabrioletów, ale gdyby zrobili to w coupé i nie zmieniali znaczków na jakieś te durne japońskie dla emerytów. Bardzo. Bez fejków. No nie, są fejkowe. Chyba dwa nawet, czy coś takiego. O, i to wszystko. Ile tego wyszło? Tutaj było 30, tutaj potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, na pewno? Na pewno. 36, ale to bez znaczenia. Nie ma co tak nowego samochodu oceniać i zestawiać go z waszymi używkami. A to jest ładne. Super ładne. Po prostu jak patrzysz na takie Z4, to dobrze bardzo wtedy widać, jak skaszaniona designersko jest Supra. Z tymi swoimi tandetnymi wlotami, które tłumaczą tym, że niby możesz sobie potem je odblokować, jak stuningujesz auto. Niezła kurna ściema. Z tym przodem, który Supra ma gigantyczny, jak ten McLaren Senna, po prostu kupa straszna jest. Widziałem ostatnio Suprę na żywo. W korku stała dosyć dobrze i się przyjrzałem i po prostu rasowość -5. To jest po prostu śliczne. Ej, serio, i to w zasadzie tyle, po prostu w ogóle co ciekawe, zrobiłem nim 800 chyba 50 kilometrów i średnie spalanie wyszło mi
O ile to w ogóle kogokolwiek interesuje w takim aucie.
7,1, bo ja właśnie takim testerem jestem. Ja jak mam możliwość w aucie ustawienia różnych trybów, to od razu przełączam na tutaj akurat na Eco Pro i się jaram tym, że tam jakieś punkty zyskuję, że on mi na przykład napisze, że
Od uruchomienia zaoszczędziłeś już paliwa na dodatkowe 10 km.
takim grywalizatorem jestem. Tak się takimi rzeczami strasznie jaram. W Mini, pamiętacie? Tutaj testowałem. Jest taka fajna rybka, no nie? Im fajniej jedziesz, tym ona się bardziej cieszy.
<laughs> Tutaj mógłby być. Co tutaj by mogło być? No rekin, wiadomo, no nie? Za każdy punkt uzyskany przez fajną, ekologiczną jazdę i takie przewidywanie sytuacji na drodze, rekin zjadałby nurka. Tam nurka! To jest samochód lifestyle'owy. Odgryzałby nogę surferowi. W sumie, skoro i tak stoję w korku, to jeszcze do jednej rzeczy się przyczepię. Tutaj nigdzie nie ma przycisku, żeby włączyć klimatyzację albo ją wyłączyć, a także nigdzie nie ma przycisku, żeby synchronizować ze sobą temperaturę po lewej i po prawej. To się robi tutaj, jest menu AC i tu jest właśnie opcja synchronizacji lewej strony z prawą, a tutaj jest włączanie klimy. Takie to dziwne jest trochę dla mnie. Za bardzo jest to ukryte. No, klimatyzacja i synchronizacja lewy, prawy to są takie rzeczy, no nie wiem, moim zdaniem często się tego używa, a tutaj trzeba szukać. Problem jest jeszcze taki, że jak już masz to zsynchronizowane, no nie? No to wszystko jest ok, ale w momencie, kiedy przyjdzie pasażer i chociaż raz kliknie, to już się synchronizacja kończy. I, że tak powiem, pupa zbita, trzeba wchodzić... Gdzie to było? No ale to w większości współczesnych systemów jest tak, że w samochodzie masz 1500, 100, 900 różnych funkcji i ktoś musiał podjąć decyzję. Jakiś inżynier zdecydował i już, no co poradzić. Teraz jak sobie przesłuchałem na aparacie jak ten wydech słychać z zewnątrz. Klocek za dźwięk dodaję do tamtych wszystkich. Nie wiem już, ile to było, tutaj napiszę, ale naprawdę to bez znaczenia, bo punktowanie tego auta jest nieoficjalne, nieusankcjonowane, wręcz nielegalne.